Nazywam się Joanna Pawlina, jestem uczennicą Szkoły Muzycznej w Radomiu. Dzisiaj zaśpiewam i zagram na gitarze.
Jaki utwór?
Lost Anouk.
Roses are meant to be red and violets to be blue. Why isn't my heart meant for you? My hands longing to touch you, but I can barely breathe. Story eyes make me mad, right in front of me. Lost in this world, I even get lost in this song. And when the lights go down, there's where I'll be found. This music irresistible, your voice makes my skin crawl. Innocent and pure, I guess to her a lovely for Mr. Inaccessible, will this ever change? One thing that remains the same, sure, still a picture in the frame. Lost in this world, I even get lost in this song. And when the lights go down, there's where I'll be found. I get lost in this world, and I get to feel lost in your eyes. And when the lights go down, there's where I'll be found. Hey, yeah. Lost in this world, I even get lost in this song. And when the lights go down, there's where I'll be found. I get lost in this world, and I get to feel lost in your eyes. And when the lights go down, there's where I'll be found. I get lost.
Masz piękny głos. Ja akurat bardzo lubię taki rodzaj muzyki. Ja jestem na tak.
Mi się bardzo podobało, ja jestem na tak. Dziękuję.
Ja może powiem troszeczkę więcej. No, było przepięknie, naprawdę. Mi się również bardzo podobało. Pięknie grasz na gitarze, pięknie śpiewasz, masz czysty głos i bardzo mocny. Fajnie to wszystko brzmi ze sobą. Super numer. Ja bym cię tak mogła jeszcze słuchać długo, długo. Jestem na tak.
Dziękuję bardzo.
Jestem na tak.
Bardzo lirycznie, ciepło, pięknie, tak jak Kamila powiedziała, można było cię słuchać i słuchać. Ogromny talent i jesteś utalentowana muzycznie pod względem grania i śpiewania, także mama tam siedzi, może być dumna do oporu, a ja ci dzisiaj wręczam przepustkę do półfinału. Gratuluję.
Dziękuję bardzo.
Zaskoczyłaś jury swoim głosem. Wszyscy byli na tak? Zadowolona jesteś z siebie?
Jestem z siebie zadowolona. Wiadomo, że zawsze mogło pójść coś lepiej, ale jestem zadowolona z siebie.
Jesteś bardzo skromna przede wszystkim.
Raz, dwa, raz, raz, raz.
Występ był super, więc życzę powodzenia dalej.
Dziękuję bardzo.